Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak naprawić właśnie taki czarny ekran. Jeśli chodzi o oprogramowanie OBS. Po prostu mamy tutaj czarny ekran zamiast przechwytywania ekranu. To sobie zobaczcie, powyłączamy, nic nam tu nie przeszkadza. A mamy po prostu czarny ekran, tak? Zamiast pulpitu, zamiast tego, co robimy, no to nic nam się nie wyświetla, po prostu wszystko jest czarne, a chcielibyśmy nagrać, udostępnić właśnie pulpit. Wchodzimy sobie w panel NVIDIA i zarządzanie ustawieniami 3D. Tutaj musimy sobie wynaleźć właśnie program, który chcemy ustawić, czyli OBS. Tutaj powinno być użyj właśnie ustawienia globalnego, wybór automatyczny. My sobie tutaj powinniśmy ustawić zintegrowana karta graficzna. Z tego względu, że mamy dwie karty graficzne i jakby musimy ustawić tą kartę graficzną, która będzie jakby używała właśnie tego programu, tak? 3D, w 3D. I teraz klikamy sobie zastosuj. Ok, chwilę to potrwa, już nam tam się jakby przeskoczyło. I teraz spróbujemy jakby zrestartować OBS-a i spróbować na nowo ustawić właśnie przechwytywanie ekranu. Tutaj jeszcze nie mamy, ale jeżeli wejdziemy sobie tu, już widzimy, że ekran nam się pojawił. Może usuniemy sobie to stare, tak, i dodamy nowe przechwytywanie ekranu. Tak, i już widzimy, że tutaj mamy przechwytywanie właśnie tego naszego ekranu. Oczywiście tutaj musimy ustawić wszystko, żeby w ustawieniach, żeby nam tutaj dobrze pokazywało, czyli ustawienia, obraz, tak, przeskalowanie i tak dalej. Zmniejszamy sobie, o tutaj sobie go na 720 powinno być bodajże. A nie, bo tu mamy inną jakby ten rozdzielczość. Dobra, także nie ma problemu, dostosowujemy sobie do naszego ekranu i mamy tutaj już czarny ekran. Jeżeli to wideo pomogło Tobie, daj suba, daj lajka, Udostępnij dalej. Być może ktoś ma taki problem, boryka się z tym problemem i nie wie, jak sobie poradzić. Dlatego też nagrałem to wideo, żeby po prostu pomóc innym szybciej sobie z tym poradzić, bo męczyłem się dosyć długo, zanim wpadłem na to, że przecież karta graficzna odpowiada za to. No i znalazłem właśnie jakby to rozwiązanie. Także trzymaj się serdecznie. Ja zapraszam Ciebie na merzam.pl, na mój blog, gdzie będzie więcej informacji na temat związanych z nagrywaniem wideo, marketingiem, zarabianiem pieniędzy i wielu innych rzeczy. Także do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.